Cześć, ja nazywam się Dante i jest to ostatni film w tym roku. Tak na osiemdziesiąt procent, ponieważ zacząłem pisać historię Sektora, ale nie wiem, czy będę miał czas, aby ją skończyć. Robię wam ten materiał, abyście mieli małe info o tym, że hej, żyję i tak dalej. Możecie również ten materiał potraktować jako zakończenie tego roku, podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zrobiłem coś podobnego w roku dwa tysiące dwudziestym. Teraz wszyscy poloniści mnie zjedzą, czy... bo nie wiem, czy nie kaleczę języka polskiego, ale trudno. No. Zrobiłem praktycznie wszystko, co obiecałem w tamtym materiale. Zrobiłem historię Sindel i wielu innych wojowników z Mortal Kombat. Zrobiłem najgorsze gry retro Spawn. To trochę zajęło, ale hej, trzeba było zrobić. Historia Voldo, która była żartem, ale chyba będę to kontynuował. Jedyne, czego nie nagrałem z tego filmu, to była, e, obiecany materiał o Doomie, ale spokojnie, to też nagram, to trochę zajmie więcej czasu. No, i to było takie podsumowanie tego roku. Na następny rok planuję zrobić porównanie dwóch filmów Mortal Kombat, tego starego i nowego. Oczywiście historię Sektora. W dwa tysiące dwudziestym drugim prawdopodobnie zaczniemy z nową linią czasową historii postaci z Mortal Kombat. Prawdopodobnie, choć okej, jest to niewiadome, ale prawdopodobnie zobaczymy nowy trailer do Mortal Kombat dwanaście. Ja bym chciał tego. Lubię Injustice trzy, jednak wolę Mortal Kombat. E, tak. W tle widzicie grę, do której się przygotowuję do nagrania najgorszych gier retro. Jest to Mythology Sub-Zero. Miało to wyjść dwudziestego czwartego grudnia, taki mały niespodzianka na święta, jednak ja brak czasu. No. Prawdopodobnie powinienem wrócić gdzieś w połowie stycznia. Tak mi się wydaje, że znowu powinienem mieć trochę czasu. Jednak nie obiecuję, może to będzie początek lutego. Jeśli wy macie jakieś pomysły na nowe filmy, nie bójcie się je pisać w komentarzu. A, zrobię jeszcze e, najgorsze postaci w uniwersum Mortal Kombat według was. A, nie zapomniałem tego. Bo padło parę ciekawych pomysłów i waszych pomysłów. Jezu, nie jestem w stanie złożyć poprawnie dwóch zdań, ale trudno. Tak to jest, jak i nie ma scenariusza. A, i live'y powrócą. No, zacznę znowu streamować. E, pieniądze wypłacę i po prostu gdzieś w lutym powinienem kupić ten nowy mikrofon, prawdopodobnie Blue Yeti. Słyszałem dużo dobrego o tych mikrofonach. No i tyle. Życzę wam już teraz wesołych świąt, nowego roku i tak dalej.
No to co? Do stycznia albo lutego. Pa pa!